Prokuratura skierowała akt oskarżenia do Sądu Okręgowego we Wrocławiu przeciwko 6 osobom podejrzanym o działania dywersyjne w Polsce, w tym podpalenia i handel bronią. Oskarżeni to trzej Polacy i trzej Białorusini, którzy mieli działać na rzecz obcego wywiadu. Zarzuty obejmują podpalenia w Gdyni, Gdańsku i Markach, dokonywane za pomocą koktajli Mołotowa. Dodatkowo oskarżeni są o handel bronią, narkotykami oraz podżeganie do pobicia. Kamil K. przyznał się do zarzutów, a Andrzej B., Jarosław S. i Łukasz K. częściowo. Śledztwo rozpoczęto w lutym 2024 roku po działaniach Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego wobec Serhija S., skazanego na 3 lata więzienia za akcje sabotażowe. Dowody wskazują na zorganizowaną grupę działającą na rzecz wywiadu, która zajmowała się także transferem broni i narkotyków.
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.